Cześć, witajcie moi drodzy widzowie. Dzisiaj, a przynajmniej wtedy, kiedy to nagrywam, jest Wielkanoc. No i cóż, życzę Wam wszystkiego dobrego, szczęśliwego i żeby za rok te święta były o wiele lepsze, no bo wiadomo, teraz ten wirus i tak dalej. Dlatego też przychodzę do Was z mockiem, który sam wymyśliłem. Jest to Mr. Easter, jego baza oraz jego mech. Tak więc ja jestem Lego Świat Kamila i zapraszam Was do oglądania. Przegląd mocka zaczniemy sobie od Mr. Eastera, czyli samej figurki. No cóż, tutaj się wzorowałam bardziej na takim świątecznym stylu, przepraszam. No i cóż, mi się bardzo pomarańczowy kolor kojarzy właśnie ze świętami i taki żółtawy też. Tak więc właśnie tutaj dałam mu pomarańczowe włoski z minifigurek kolekcjonerskich od Niemomocnych. Twarzyczka, no nie pamiętam już skąd ją mam, ale tak się fajnie prezentuje. Myślę, że też do tego pasuje. Taki garniturek, złote rękawiczki oraz nóżki Axla. Od razu Wam mówię, tutaj są użyte dwa elementy właśnie z mecha Axla. I tego mecha nie miałam, ale kiedyś po prostu z kuzynem się wymienialiśmy elementami, no i on mi dał te nóżki i ten coś od Axla. Właśnie ten element, o tutaj, ten. A ja mu tam coś dałam innego, już nie pamiętam co to było w ogóle, to było <laughs> dawno temu. No ale ogólnie tak się prezentuje Mr. Easter. Wiem, że tutaj mogłem mu dać takie uszy królika, ale ja żadnych takich nie posiadam. Tak więc już troszeczkę szkoda, lecimy do dalszego przeglądu. A w sumie raczej to prezentacji, bo dla mnie żaden to przegląd nie jest, ja to zbudowałem, więc no jak wiecie. Nasz Mr. Easter. No cóż, on walczy z koronawirusem, ponieważ jak wiemy teraz jest ta epidemia, no i on dosiada swojego mecha i teraz akurat jest taki moment, kiedy przychodzi do swojej bazy. I żeby do niej wejść, musi pogłaskać rekina, który znajduje się na przodzie. On sobie zamknie dziób, gdzieś tam odpłynie. Zobaczcie sobie jeszcze tego rekinka. No on taki standardowy już ten z nowym nadrukiem oczu, nie z tymi dziurkami. No i on sobie gdzieś tam płynie. No i nasz Mr. Easter umie pływać, więc sobie tutaj dopływa i wchodzi do swojej bazy przez okno. Tak jest, przez okno, bo czemu by nie? Tutaj drzwi nie ma, więc musi wejść przez okno. No i gdzieś tam sobie właśnie wchodzi. Jeżeli chodzi o ten nadruk, no to posiadam go z takiego zestawiku 4+. To wtedy była jeszcze seria Juniors, teraz już jest już 4+, wtedy była Juniors i tam właśnie mieliśmy taki element w takim zestawie pirackim. Jeżeli chodzi o środek, no to tak. Tutaj mamy taką dużą, dużą skrzynkę. Mamy też złoto, bo one właśnie zasila tego robota. Zaraz wam pokażę, gdzie jest miejsce na wrzucenie złota, ale to dopiero za chwileczkę. No i mamy też ten pudełeczko. I jak to sobie otworzymy, no tak, mamy taki oto ząb królika, <laughs> wyrwany z prawdziwego, dużego królika. To jest jego praktycznie broń. Mamy też taką srebrną łapę. Wolałbym złotą, ale nie posiadam takiej w swojej kolekcji. O, zobaczcie, jest to taka z Lego Chima, bądź też w innych seriach została wykorzystywana. No i mamy też coś takiego, no nie wiem, co to może być, ale pan Mr. Easter na pewno wie.
I dobra. Zamknijmy to sobie. No, co jest? Zamykaj się. No. Od razu wam mówię, że dzisiaj pojawi się jeszcze jedna recenzja zestawu, ponieważ no, dostałam też kilka rzeczy na święta, więc pomyślałam, że sobie zrobię recenzję od razu. No i tak, tutaj jeżeli chodzi o środek, no to leci nam na telewizorze <laughs> idealny program. Pewnie ktoś tam gada o koronawirusie. No i właśnie, idealnie tutaj ustawiłem, żeby on mógł sobie na to patrzeć. I co mamy na stole świątecznym? Mamy jakieś ciasto oraz ryby. No, troszkę biednie, no ale pan Mr. Easter oczywiście dopiero zbiera zapasy, bo jeszcze u niego świąt nie ma. A co mamy tutaj? Mamy też nadruczek z Lego Przygody 2 z takiego jednego zestawu 4+. No i cóż, idziemy nieco wyżej. Nieco wyżej mamy tutaj taką, no dosyć dużą armatę, taki laser, który możemy obracać wokół swojej osi w każdym zakresie ruchu i nim steruje się tak naprawdę w ten sposób, że nasz Mr. Easter tutaj ma taki właśnie sterownik, może sobie usiąść i zacząć tym sterować. I w prawo, i w lewo, i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy też takie drzewko oraz krzaczek, myślę, że nic szczególnego. No i tutaj jeszcze jakiś wodorost, tak więc lecimy sobie teraz do mecha. Nasz robot prezentuje się w ten sposób. I od razu wam mówię, dzisiaj wstałem rano, mówię, kurczę, przecież są święta, nie? No oczywiście też musiałem odnaleźć, gdzie są prezenty i tak dalej, i tak dalej. Też znalazłem kilka rzeczy. I poza tym pomyślałem, że kurczę, mógłbym zrobić jakiegoś moca, no bo jeszcze na żadnym kanale z YouTube'a nie widziałem żadnych moców, tak więc pomyślałem, że ja akurat zrobię moca. No i mam tutaj akurat takiego robocika. Od razu wam mówię, no jak widzicie pewnie te nogi wyszły mi zbyt kanciaste, tak samo jak i ręce. No ale po prostu musiałem korzystać z tych elementów z mojego pudła, więc też nie miałem tutaj dużego wyboru. Uszy. Uszy królika, no <laughs> wykonane dosyć śmiesznie. Można je ruszać do przodu i do tyłu. Niestety w boki nie, no bo tak są oto zbudowane. Z tyłu, ojej, z tyłu mamy tutaj właśnie miejsce na wrzucenie złota. No takie oczywiście takie udawane wrzucenie złota. No tutaj to niby dajemy, to się tam wsysa i robot jest naładowany. Tutaj też mamy taką jedną broń naszego Mr. Eastera. O, właśnie tą. Dalej mamy ogonek królika, <laughs> też chciałem właśnie taki zrobić. Ręka. Jedna ręka jest taka, którą mamy 4 palce, a druga to stud shooter. Nimi też można ruszać, bo są na zawiasie kulkowym. I tutaj można jeszcze, o, tak się sobie ruszać, ale nogi w żaden sposób się niestety nie ruszają. Też nie umiałem tego zbytnio zrobić, bo też robiłem to na szybko. Mam jeszcze takie nakolanniki, z tyłu tak to się prezentuje. I okej, przejdźmy sobie do krótkiego podsumowania.
Tak więc cóż, ja Wam dziękuję za obejrzenie tego jakże krótkiego odcinka. Też troszkę się spieszyłem, no bo pomyślałam sobie, że dłuższą zrobimy sobie też recenzję dzisiaj i to będzie dłuższy odcinek. Ten jest taki króciutki. Chciałam Wam też zaprezentować tego moca i myślę, że wyszedł całkiem ciekawy. Jeżeli tak, to napiszcie mi to oczywiście w komentarzu. Jeżeli nie, to też <laughs> możecie mi napisać. Jeżeli Wam się film spodobał, to dajcie łapeczkę w górę, subskrypcję, jeżeli spodobał Wam się oczywiście mój kanał, a jeżeli nie chcecie przegapić żadnych kolejnych takich właśnie filmików, przypominam, dzisiaj również będzie drugi filmik, no to zapraszam Was też do wbicia dzwoneczka obok znaku, czy tam tego czerwonego przycisku subskrybuj. Tak więc jeszcze raz Wam wielkie dzięki i widzimy się już dzisiaj w sumie. Cześć!